To ostatni pojedynek, jeżeli chodzi o podrzut panów, a za chwileczkę panie. Po przerwie oczywiście, aby mogły się rozgrzać, wymasować plecy. No i zobaczymy. Przypominamy, Aleksander z czerwonymi odważnikami, które ważą 32 kg. No i Daniel, zielony, zielone odważniki, 24 kg. W równym tempie. No, chyba będą musieli wystartować w kategorii też synchroniczne wyciskanie. No ale teraz zobaczmy, skoncentrowani do samego końca. Daniel rywalizuje w kategorii do 90 kg z Andrzejem z Ukrainy, który miał 71 powtórzeń, i z Maciejem Łuczakiem, który 79 powtórzeń zrobił. No i tutaj rady kolegów, do brzucha i oddychaj. No i zobaczymy, 20 powtórzeń Aleksandra, 19 Daniela.
And then it happened.
Proszę bardzo, chwila odpoczynku. Jest to zgodne z regulaminem, przy czym zawodnicy nie mogą opuszczać odważników. I już utytułowany zawodnik z Polski, Daniel Sokół, no i jego, no to nie jest, przypominam, jego rywal w tej samej kategorii, ale w tym samym czasie wystartowali Aleksander Mozharov, wielokrotny mistrz Europy i świata, nasz Saszka i jego młodszy kolega z Polski. 32 kg Sasza w jednej dłoni, Daniel 24. A po przerwie zobaczymy nasze wspaniałe panie. 2 minuty i 10 sekund pozostało do zakończenia próby, czyli 130 sekund. Teraz już dokładnie 2 minuty, panowie, 120. Jeżeli byłoby jedno powtórzenie na sekundę. No ale to chyba jest zbyt duże tempo, aby wytrzymać kondycyjnie.
No i teraz drugi oddech Daniel złapał, no a Sasza spokojnie. W swoim tempie. No i wyobraźmy sobie, jeżeli podczas zawodów rozgrywanych Girewoy Sport 10 minut zawodnicy mają na tą próbę, a u nas 5 minut, także będą musieli jeszcze regenerować siły przed rwaniem. Rwanie to będzie konkurencja następna po przerwie i zawodnicy jedną ręką będą musieli wyrwać ten ciężar. Rywale w kategorii Daniela Andrzej i Maciej. 71 Andrzej i Maciej 79. 50 sekund pozostało, 50 sekund pozostało. Prosimy zawodników, aby nie przeszkadzać tutaj na scenie. 40 sekund. Pół minuty, a tutaj 54 dla Saszy, 40. Daniel, góra, góra. Brawo, brawo! Daniel Sokół zmęczony, a tu zostało nam jeszcze Sasza, 10 sekund. Aleksander Mozharov, pomóżmy oklaskami, to końcówka. 5, 4, 3, 2, 1.